Siemano, witajcie, jestem Kapinsonex i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powiem wam, jak najlepszy sposób na zdobyć koronek Stumble Guys. W taki sposób zdobyłem połowę tych koronek w niecałe 2 dni, więc to jest naprawdę przepotężny sposób. I jedyne co powiem na początek, żeby zrobić ten sposób, to trzeba mieć dwa urządzenia i dwa konta. No chyba że macie jakiegoś znajomego, który wam będzie pomagał. No to po prostu na przykład ja tutaj mam już telefon, wy nie widzicie, ale ja już mam telefon i tworzę tutaj grupę na telefonie. Oczywiście to nie ma znaczenia, czy na komputerze, czy na telefonie robicie tą grupę, czy na jakimś innym, ale właśnie tutaj, więc już stworzyłem grupę i tutaj wpisujemy tylko kod grupy. W moim przypadku 37231. Dobra, dołączamy. I powiem wam w tym momencie, jak to działa. To działa tak, że kiedy gracie w jakichś grupach, no to prawie zawsze grają z wami boty. Nie zawsze, bo czasami są prawdziwi ludzie, ale to mi tylko parę razy się przydarzyło. Ale tak to prawie zawsze grają z wami boty. I te boty po prostu są tak proste dla zrobienia, że szkoda gadać. No więc dobra, tutaj już na telefonie zaczynamy. I tutaj, jeżeli tu się mocno ładuje, w sensie szybko, to znaczy, że gracie z normalnymi graczami, ale jeżeli ładuje się właśnie w takim tempie, no to oznacza, że będą z wami grać boty. No więc fajnie, to nie? Dobra. Więc mamy tutaj już po czym rozpoznać, że będą z wami grać boty, czy prawdziwi ludzie. Dobra. Więc tutaj już losujemy mapę. I ten. No i uwaga. Ja zaraz wam ten. A właśnie zaprezentuję. Tutaj z tego co widzę, to... A nie, tutaj akurat nie trafiły się boty. Niestety tutaj akurat no nie udało się. Uwierzcie, jest szansa na trafienie botów i naprawdę duża. Tutaj akurat jeden raz trafiłem boty, ale zaraz w następnej rundzie powinno już być boty. W sensie teraz nie trafiłem botów, tylko trafiłem prawdziwych ludzi. No dobra, więc w sumie tutaj sobie przejdziemy.
Teraz zobaczycie moje umiejętności w Stumble Guys. Mogę to opisać zerem, chociaż w sumie może jedynką. No dobra, może 0,0001. Dobra, robimy tutaj trójkolca. Okej. Udało się. Oj, ten kurczak nie przejdzie. Nie. Dobra, gramy dalej. Lecimy dalej. Widzowie. Ale śmieszny taniec. Pierwszy raz to widzę. Dobra, lecimy dalej. I to jest... Uwaga. Spin Go Round. Ten akcent. W sensie najbardziej akcentowy nazwa mapy, którą mówię, to jest zdecydowanie Over and Under. No bo ja to mówię tak Over and Under. XD. Over, over and under, guys. XD, dobra. Lecimy. Próbujemy zrobić trójkolca, że... I udało się nam, widzowie. Ups, tutaj już nie. Dobra, już myślałem, że nam spawn pointa nie zaliczyło. Ale dobra, przeszliśmy, widzowie. GG. Dobra, tutaj poobserwujemy sobie. Dobra. Więc lecimy, widzowie, do finału. I co będzie w finale? Uwaga. Losujemy. Uwaga. Sobie kręcimy tutaj. Dobra. Bot Bash. Okej. Robi wrażenie. Dobra, dawaj. Dawaj wszystkie czerwone biedronki. Wtedy będzie dopiero zabawa. W 5 osób wypadnie w jedno. Serio, już jakiś chłop od biedronki dostał? XD. No chyba, że gra na telefonie, no to. Zwracam. Serio już ktoś odpadł? Ojej, no chyba, że... A nie, to jest moje... Nie, przecież ja już dawno odpadłem. Nieważne. Ojej, prawie dostałem, ale było blisko, <laughs> widzieliście. Dobra. Lecimy dół. Dobra. Serio już tyle osób odpadło? Ej, widzowie, chyba będzie wygrana.
Ej, no, chyba będzie wygrana. Ja jeszcze od żadnej biedronki nie dostałem gonga. GG, widzowie. W sensie to niby nie były boty, ale i tak wygrana. Łatwiutko. Dobra. Tutaj już na telefonie tworzę nową grupę, tylko muszę poczekać, aż to się skończy. Dobra. Lecimy dalej. O, w sumie... Dobra. Gramy. Tylko dlaczego w poprzedniej rundzie nie było botów, choć tak wolno się ładowało? Na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Nie wiem. No chyba, że to są takie nowoczesne boty, że nie udawają botów, <laughs> ciągle skaczą. Ale dobra, patrzymy, czy teraz będą boty. Takie boty, boty. Co? A nie, Jungle Roll. XD, już myślałem, że Laser Tracer. Dobra, teraz to na pewno są boty. Widać po ich starcie, że to są boty i... No, dobra. Lecimy tutaj. Oczywiście jest, ponieważ to są boty, to jesteśmy pierwsi. W sensie te boty nie mają pojęcia o istnieniu double jumpów, dlatego ciągle odpadają. Dobra, lecimy. Ojeju. Ratujemy się. Dobra. Lecimy tutaj. Dobra. I będzie GG. Właśnie. Więc teraz widzicie, jakie to są boty. Patrzcie, oni są dopiero tam, a już tutaj. Dobra. Dawaj. No tutaj sobie trochę poskaczemy. Poczekamy na nich. Dobra. Lecimy tutaj. O, dobra. Chodźcie. GG. Dobra. No, ja wam właśnie mówię. Co jest? I czy oni przejdą? A, nie udało się tobie. Mogłeś skoczyć podwójnym, wiesz. Dobra. Co będzie w półfinale, widzowie?
Dobra, losujemy. Super slide. No, to lubię tą mapę nawet. Zwłaszcza dlatego, że tutaj zdobyłem swoją pierwszą koronkę. Dlatego właśnie moja... W sensie, no może nie ulubiona, ale... No to nie jest tak, że jej nienawidzę. Ups, nie wyszło. Ale dobra, ja i tak to przejdę, znając te boty. Boty. Fajne boty, to znaczy fajne boty, bo można na nich łatwo koronki dobijać. Dobra, lecimy z tymi botami, widzowie. GG raczej. Dobra, lecimy dół. Aż dziwię się, że nie jestem pierwszy. Chociaż, nie, dobra. O kurczę, już myślałem, że na tą trampolinę nie skoczę, ale skoczyłem. Co ten Nikola zrobił? A nie. Dobra. Przeszli. Co będzie w finale, widzowie? Co będzie w finale? I patrzymy. Botbash robi wrażenie. Dobra. Lecimy. Kogoś wepchniemy w Biedronkę. Może. Może nam się uda. Chociaż wątpię. Ła. Ła. Oho, co to było? Ła. To już. Ojej. Już 3 osoby odpadły XD. Już 4. GG, dobra. Już wiem, że wygrałem. Chłopie, ty się nawet... Z. Ja wam właśnie mówię, tak to jest. Z botami najłatwiej. Dobra. Myślę, że jeszcze jedną rundkę sobie zagramy. I... Dobra. A, no to dobra, wychodzimy. Tutaj też wychodzimy. Dobra, tworzymy. Tutaj. Teraz... Ojej, reklama. Jak ja nie lubię reklam.
Dobra. Pomijamy. Ojej. Dobra. Wpisujemy kod. Nie. To jaki to jest? 1 8. Dobra. Gramy. Dołączamy. I gramy. Dobra. Ładuję. Dawaj, kręć się, kręć. Kręć się, kręć, kręć się, kręć. Wielki, rudy, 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 rudy. Ale lubię, a nie luburaczyk. <laughs> Fajnie. Dobra, Tajfol. Dobra, dawać boty. Dawać wymijać mi tutaj, robić ścieżkę, nie. Ja chyba wiem. A nie. XD. Co ja robię? Dobra, dawaj tu. XD. Chłopcy, chłopy, co się kręcą jak szaloni. Dobra. Dobra, GG. GG, widzowie, łatwiutko. GG. Jeszcze spróbujemy to na telefonie przejść, żeby się tak nie nudzić, ale myślę, że się... Chociaż? Ej, nie, dobra, uda się. GG. Dobra, przeszliśmy. Dobra. I tutaj sobie czekamy, jak sobie przemijamy. Dobra. Czemu ty stoisz? Pani Orma? Albo pani Orma? Nie wiem. Dobra. Lecimy dalej. Robi wrażenie, widzowie, naprawdę duże. Co będzie dalej? I co będzie dalej? Stumble Soccer.
Jestem niebieski. Dobra. Ale już łatwiutko. Chociaż w sumie dlatego, że u mnie w drużynie też są boty, to przecież my też będziemy przegrywać. Ale myślę, że dlatego, że ja tutaj gram, to raczej wygramy, no to, no bo <laughs> patrzcie, co oni robią. XD. XD. O nie, ty, oni nas gonią. Trzeba szybko biec. Dobra. Dobra, lecimy z nimi, widzowie. Dobra, ale tu jest piłek. Jezu, no po prostu piłki nie umiecie normalnie ochronić, tylko ją tam rzucacie. Dobra, bye. Dobra, łatwiutko, GG. Ej, ty, obronili. Jak cwani. A ja tutaj złoty jestem. Fajnie. Dobra. GG. Ty, ale oni nas gonią. Ale dobra, kolejny gol. Dobra, GG. My już skaczemy po prostu z radości do piłkości. Papa. Dobra, łatwiutko, widzowie. Lecimy essa z nimi. Dobra. I co będzie na finał? To jest dobre pytanie. Dobra. Lava Land. Fajnie. Lubię tą arenę. Dobra, tutaj idziemy. Tutaj. Gdzie dalej? Co? Tutaj. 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 Serio, już dwie osoby odpadły, haha. Tutaj. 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 Ło. Ojeju. Tutaj. Tutaj. Ła. Tutaj. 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 Ej ty. Szybko. Ojeju.
Ło! Ej, dobra widzowie, ale save. GG widzowie. Kolejna koroneczka zgarnięta. Łatwiutko. No więc widzowie, no to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze Stumble Guysie, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Jeżeli wam się nie podoba, nie zmuszam, ale było i bardzo fajnie. Byłbym bardzo szczęśliwy i lew by się kręcił tak bez ograniczeń. Normalnie by się kręcił. Kręć, kręć, jak brązowy, brązowy lew. XD. Dobra, kręcimy. Ty, tak się da? Nie, teraz się nie udało. <laughs> O, patrz. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Na razie, cześć i pa. Pa, pa, pa.